Joanna Wilińska i Jerzy Baranowski przedstawiają Państwu dwie wizyty. Wizyta pierwsza – Wacek Golian.
Nie wyobrażasz sobie, kochanie, co to jest za człowiek.
Kto?
Jak to kto? Wacek Golian.
Aha.
Łatwo ci powiedzieć, aha, bo go nigdy nie widziałaś. Fantastyczny facet. Jak ludzie czegoś nie wiedzą, to tak zawsze mówią. Aha, i to im wystarczy. Zresztą nie mam do ciebie pretensji. Jak go poznasz, to zrozumiesz.
Poznam go? Kiedy go poznam?
No jak to dziś? No co, nie mówiłem ci? A prawda, więc słuchaj, spotkaliśmy się tak w przelocie, bardzo się śpieszył. Powiedziałem mu, żeby wpadł dziś wieczorem. No nie pożałujesz, takich wizyt nie ma się na co dzień. To jest facet ze świecą szukać. Co za człowiek, co za człowiek.
No dobrze, dobrze, ale na czym to polega?
Ach, iskra, rozumiesz? Chodząca iskra. Ten dowcip, te pomysły, ta fantazja. Z całą naszą klasą właściwie robił, co chciał. Zresztą co tam z klasą? Cała szkoła była w niego wpatrzona. Mówię ci, no jak on wtedy napisał temu Czyżykowi. Ach!
Jakiemu Czyżykowi?
No, takiemu profesorowi od polskiego. Ach, fajny facet, tylko tak się lubił trochę przyczepiać. Ach, jak ten Wacek go wtedy zrobił, Boże!
Tak. No ale jak?
A już nie pamiętam dokładnie, ale to było wspaniałe. W szalenie dowcipnej formie, wiesz? Albo na przykład, jak on odpowiadał przy tablicy, to cała klasa kładła się ze śmiechu.
Tak. Dlaczego?
A już nie pamiętam dokładnie, ale tak jakoś przekręcał śmiesznie wyrazy. Ach, kapitalny facet, no mówię ci, no kapitalny. Ja bym wtedy nie wiem, co oddał, żeby być taki jak on. A jak dziewczynki za nim latały, och, ten miał podejście.
Tak, no, jakie?
A jakie podejścia, już nie pamiętam, ale tak jakieś, no mówię ci, no tak umiał z nimi mówić, tak jakoś odważnie, dowcipnie, jak się odciął, no i masz pojęcie, jak się odciął. Ale co to była za głowa, jakie on miał pomysły, fantastyczne.
A co on teraz robi?
A nie, no na pewno ma jakieś stanowisko duże przy jego zdolnościach, energii. Przypuszczam, że jest inżynierem, bo zawsze miał takie zainteresowania matematyczno-fizyczno takie.
Mhm. Tak. Słuchaj, więc na którą go zaprosiłeś?
A na ósmą, na ósmą.
Aha.
Słuchaj, chciałbym, żebyś nam zrobiła jakąś taką dobrą, elegancką, już taką kolacyjkę.
No dobrze, dobrze, tak, tak.
No tak, jak ty to potrafisz. I może byśmy... Słuchaj, a może byśmy jeszcze kogoś takiego interesującego zaprosili, co? Może Józka na przykład.
No ja wiem.
O, po tych ostatnich wynalazkach ma takie głośne nazwisko i w ogóle erudyta, też matematyk.
No.
No, będzie dla Wacka odpowiedni.
No tak, dobrze.
I wiesz panią Maję. O.
Wytworna kobieta, inteligentna, znana aktorka. O, znana aktorka. Na pewno się Wackowi spodoba. On jest taki wybredny.
Doskonale.
Bardzo mi na tym zależy, żeby się dobrze u nas czuł. No i żeby wiedział, że jednak ja też do czegoś doszedłem. No.
Tak.
Wiesz, może to dziecinne, ale zależy mi jakoś na tym, bo on zawsze mnie uważał i może nie bez słuszności za mniej inteligentnego trochę od siebie.
No, rzeczywiście mniej inteligentnego.
No nie, w sensie, wiesz, takiego, bo ja wiem, idioty, nie, no tylko mniej błyskotliwego, po prostu mniej inteligentnego, no. Bo prawdę mówiąc, trudno mu było dorównać. To był wyjątkowy chłopak, no żywe srebro. Jest! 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 Jest!
To przyszedł przyjaciel mego męża z lat szkolnych. Podobno bardzo interesujący człowiek.
Ach, tak.
Mój mąż jest nim po prostu zachwycony. Nie widzieli się 18 lat, proszę państwa, tak.
No doskonale, nareszcie jakaś nowa twarz.
18 lat, kawał czasu.
Proszę cię, Państwo pozwolą, mój przyjaciel, pan Wacław Golian.
A, słyszeliśmy, słyszeliśmy.
Bardzo mi miło.
A to, Waceńku, to moja żona.
Rączki caluję. Golian jestem. Nie Goliat, tylko Golian. <laughs> Dobre to.
<laughs> No właśnie, zawsze taki sam, dowcipny, w dobrym humorze.
No, ale co do twojej żonusi, to cud miód ultramaryna. No nie przypuszczałem, że masz taki gust. Pani wybaczy, ja bardzo przepraszam, tak prosto z mostu, ale że też pani go chciała, to tak głową się nie mieści.
Oj, oj, ty.
Naprawdę.
<clears throat> Tak, no to wobec tego poproszę państwa do stołu. Może pan będzie łaskaw koło pani Mai, dobrze?
Maja? Piękne imię. W maju będziesz jak w raju. <laughs> Dobre, nie? W maju jak w raju.
Tak, kolega miał zawsze taką skłonność do poezji.
Zauważyłam.
Właśnie, a czasami to wypada bardzo dowcipnie, naprawdę.
To jest sałatka jednak.
Pamiętam, mieliśmy takiego profesora w szkole, Czyżyka. Wacek, coś ty wtedy na niego napisał? Coś tak, że cała klasa śmiała się, pamiętasz?
A tak, to było dobre. Wyszło mi tak.
No to powtórz, bo nie pamiętam. Ale wiem, że to było bardzo śmieszne.
Czyżyk nie strasz, Czyżyk nie strasz, bo się jeszcze Czyżyk tego. Nie. <laughs> Dobre było, dobre, naprawdę dobre.
Aha.
<clears throat> Tak, tak. Tak, czy można prosić trochę tej świetnej sałatki?
Jeszcze jajeczko.
A, sałatki, proszę uprzejmie. A ten profesor, proszę państwa, to był naprawdę bardzo dokuczliwy człowiek, taki nielubiany i właśnie dlatego kolega pozwolił sobie na tego rodzaju.
Co tam nielubiane, co nielubiane. No, skakał za dużo. Skakał, no to i miał.
Słuchaj, goście nic nie piją, może nalejesz?
Byle nie na podłogę. <laughs> No.
Ja już dziękuję, dziękuję bardzo.
<clears throat> Dziękuję nie, czy dziękuję tak?
Nie.
No jeszcze mi żadna kobietka nie powiedziała nie. No to kwestia podejścia, proszę państwa.
Ja naprawdę dziękuję. Mam jutro rano próbę.
A co, znów pani kręci?
Nie rozumiem.
Znaczy się jakiś film. <laughs> Kręci, no ale to film kręci.
Nie, nie, mam próbę w teatrze.
A, to w teatrze pani też przedstawia. Bo ja to panią widziałem w takim filmie. Pani grała, no taką jedną, co to ją mąż zostawił. Co to było, gdzie to było? A, w kinie Słońce u nas dawali. Ale ja myślałem, że pani jest młodsza. Ale to nic nie szkodzi, broń Boże. Ja nawet lubię starsze. Taka starsza to wie, czego chce, co? No to wypijemy, cyk. Ja.
Kiedy pani Maja zawsze bardzo mało pije.
Nie, ty mnie takich rzeczy nie mów. Ty artystka i nie pije? Co to ja artystek nie znam? W zeszłym roku to taka jedna do nas przyjechała. Polamanko. Państwo panie znają, nie? Polamanko. Przedstawiała Ewę z wężem. Dobra artystka. Co myśmy wódek wtedy wypili, to daj ci Boże. Pola mówię.
Ja bardzo przepraszam, ale już jest dosyć późno, a jutro muszę wstać rano na próbę.
Manko będziesz miała. <clears throat>
To ja się może już pożegnam.
O nie, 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 co to nie.
Do widzenia.
My się na to nie zgadzamy. Ankietka, my się na to nie zgadzamy. Proszę pana, zaraz, no nie, niechże pan przekona żoneczkę, proszę pana.
Ależ proszę pana, pan profesor nie jest mężem pani Mai.
Rany, pan profesor? O, jak Boga kocham, bo ja to tak o tym krzyżyku. No, pan profesor się nie gniewa, co? Panie profesorze, a przecież są ludzie i ludzie, no. <clears throat>
Nie, nie, oczywiście.
No to fajno, klawo jest.
Pan Józef jest naukowcem, profesorem fizyki na Politechnice. Wiesz, Józek, mój kolega niegdyś żywo interesował się fizyką, matematyką.
Owszem, kiedyś, a ja to zarzuciłem. No, co to daje? Ecie, pecie to wam nie leci, panie profesorze, co? Owszem, rachunki to się jeszcze przydają, ale...
A gdzie pan pracuje, jeśli można wiedzieć?
U siebie mam dubkę. <laughs>
Co takiego?
To budkę. <laughs> Tylko ja tak zawsze przekręcam. Dubkę, budkę. <laughs> Dobre, co? Dla humoru, tak. No budkę mam, ciasne, ale własne. <laughs> Tak.
Ja już także was pożegnam. Mam jutro z rana wykład.
O,
Do widzenia panu.
Wielka szkoda, ale trudno. Moje usmarowanie, panie profesorowi.
Chcesz otrzymać nagrodę? Dołącz do społeczności osób wspierających nasz kanał. Wspierający mają dostęp do około 200 dodatkowych nagrań takich jak słuchowiska na podstawie utworów Hłaski, Hrabala, Bułhakowa, Iwaszkiewicza, Różewicza, Wilda, Mrożka, Tołstoja, słuchowisk Przygody Dobrego Wojaka Szwejka, Anna Karenina, seriali Ręczna Robota, Malinówek, Okno na świat, Studenci Trzeciego Wieku, słuchowisk na podstawie opowiadań Agaty Christie i wielu innych. Wystarczy wesprzeć nasz kanał kawą. Link znajduje się w opisie tego nagrania. Dziękujemy za wsparcie.
No, nareszcie poszedł.
Ach, proszę cię, Irenko, tylko już nic nie mów.
A czy ja co mówię? O.
Wizytka druga. Pan Zakrzewski.
Pewnego popołudnia zjawił się u nas pan Zakrzewski. Miły, bardzo miły pan Zakrzewski, którego poznaliśmy kiedyś na wczasach. Kochany pan Zakrzewski, cichy, dobry i delikatny. Mówię państwu, no szczyt delikatności. Irenko, Irenko, zobacz, kto przyszedł!
Och, pan Zakrzewski!
Pan Zakrzewski!
Kochany pan Zakrzewski, jak to miło, że pan nas odwiedził, naprawdę.
Ano wezwali mnie z okręgu, to przyjechałem.
Tak.
Załatwiłem i tak sobie myślę, wstąpić czy nie wstąpić?
No jakże?
Człowiek się boi, bo może kłopot zrobię.
Ach, jaki kłopot, panie Zakrzewski, kochany! No co pan opowiada takie rzeczy?
Bo tak sobie nieraz myślałem. Warto zobaczyć, jak też żyją państwo Tadeuszostwo.
No i doskonale.
No i świetnie pan zrobił.
Właśnie.
Niechżeż pan zrzuci ten płaszcz, przecież gorąco.
A nie, ja tylko na chwileczkę.
Niech pan zrzuci.
O, no jakże.
Nie chciałbym przeszkadzać. Państwo pewnie
Ale
O
zajęci.
skąd? No bardzo prosimy do pokoju.
Boże, tak.
A
Bardzo, bardzo prosimy.
Proszę, proszę bardzo, tutaj do pokoju, niechżeż pan tutaj spocznie w fotelu, ja za chwileczkę podam kolacyjkę, za chwileczkę.
nie, no ale nie, no. A nie, a broń Boże, broń Boże.
Co, broń Boże, panie Zakrzewski, kochany.
No przepraszam, może państwo chcą coś zjeść, to proszę sobie nie przeszkadzać, ale jeśli dla mnie, to broń Boże, broń Boże, to dziękuję.
No więc, panie Zakrzewski, kochany.
Ja już zjadłem kanapki przed samym przyjściem tutaj, na dole.
Ależ panie Zakrzewski, jakżeż tak można?
Ja...
Co?
Przed wejściem do nas je pan na dole kanapki?
Kochany.
Nie, nie, naprawdę pańska delikatność już przechodzi wszelkie granice.
No.
Jakżeż tak można?
Już jestem taki, że nie lubię robić kłopotu swoją osobą.
No ale... Kochany, no.
Nie. Państwo sobie zjedzą spokojnie, a ja sobie pójdę, pochodzę trochę, pochodzę, tak. Muszę niedługo jechać.
No zaraz, a kiedy ma ten pociąg? Kiedy pan ma ten pociąg, panie Zakrzewski? Powrotny, ten do Furkowic.
No, o 5 rano.
O 5:00?
No nie.
Boże, no to czego pan się śpieszy?
Tak, no.
Panie Zakrzewski, porozmawiamy, wykąpie się pan, prześpi, oczywiście.
O! O!
Nie, ja nie będę robił takiego kłopotu. To już ja sobie pójdę, pochodzę trochę, pochodzę.
No naprawdę, naprawdę my się obrazimy, jeżeli pan tak z nami postąpi.
Co?
Pan nas w tych Furkowicach serdecznie podejmował, a jak pan wreszcie do nas przyjechał do Warszawy, to pan chce od nas uciekać, nie? Irenko, kochana, podaj kolację.
Ale
O, zjemy sobie kolacyjkę, panie Zakrzewski, kochany.
No to już posiedzę trochę, żebyście się państwo nie gniewali, tak.
O, no. No właśnie.
Ale jeść nie będę.
No nie, to przechodzi wszelkie pojęcie.
Nie.
My będziemy jedli, a pan nasz najmilszy gość, no co, no, panie Zakrzewski, kochany. O, niech pan spojrzy, no, kawaleczek śledzika wolimy, no, a może ten kawałeczek szynki, co?
No co?
No niechże pan coś skosztuje, błagam pana, panie Zakrzewski, kochany.
Nie. No nie chcę robić państwu kłopotu, ale, no, ale już jak pan tak nalega, to owszem, ale coś bardzo skromnego,
No może pan pozwoli.
No,
No,
dobrze.
no,
posłuchamy, co by pan zjadł?
No może mleczka zsiadłego z kartofelkami.
no, no, bardzo proszę, bardzo proszę, kochany mój.
Tak, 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 tak.
Dobrze. Tadziu, Tadziu, pozwól na chwileczkę.
Tak, przepraszam pana, jedna chwila.
Proszę pana uprzejmie, tak.
Słucham cię.
Tadziu, skąd ja teraz wezmę mleka? Zsiadlego na dodatek.
No jak to, no idź kup, no jak innego nie chcę, no trzeba go jakoś przyjąć.
Kół po tej porze sobie też wymyślił.
No to idź zostawcie na górę, może akurat mają. Bo panie Zakrzewski, no zaraz będziemy mieli mleczko.
Tak.
No, a co poza tym słychać, kochany panie Zakrzewski, co?
A no, jak to u nas, <laughs> pomalutku.
Tak, tak.
Tak.
Tadziu, pozwól jeszcze na chwileczkę, mój kochany, dobrze?
Przepraszam, kochany, na sekundę.
Proszę bardzo.
No, znalazłam szklankę mleka, ale co z kartoflami? Mam tylko dwa kartofle w domu.
Gotuj, gotuj, ja go jakoś zabawię.
No czyż ty zwariował dwa kartofle jak orzeszki?
Ty też jesteś dobra gospodyni.
Rzeczywiście, a skąd mogłam wiedzieć, że w nocy będą kartofle potrzebne? Jak jesteś taki mądry, to proszę cię bardzo. Ja mam mleko, to ty leć, leć po kartofle.
Dobrze.
No, <laughs> zaraz będziemy mieli mleczko z kartofelkami.
Tak.
No i co tam słychać w tych Furkowicach u pana, <laughs> panie Zakrzewski, co?
No jak to u nas, pomalutku, tak.
Tak, no tak.
Irenko, Irenko, pozwól na chwileczkę.
Przepraszam bardzo.
Proszę, proszę.
No co masz?
Mam. Dozorczyni pożyczyła.
No, Bogu dzięki. Słuchaj, zabaw go rozmową, ja zaraz ugotuję.
Dobra. No, panie Zakrzewski, zaraz będziemy mieli mleczko z kartofelkami, tak.
Tak.
No, kochany mój, a co tam słychać tak w ogóle?
To, no, nie można powiedzieć, pomalutku jakoś leci, tak.
Tak.
No ale na mnie już czas, tak, no to dziękuję.
Ale dokąd, panie Zakrzewski, kochany? Żona zaraz podaje. A ja tymczasem pościelę panu tapczan. O, no przecież ma pan dopiero o 5:00 pociąg. Wypocznie pan i pan wtedy sobie pojedzie. O.
Tadziu, daj panu swoją piżamę, wiesz?
A nie, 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 gdzież ja bym państwu taki kłopot robił? Nie, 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 ja sobie pójdę, pochodzę, pochodzę.
Ale jak to teraz w nocy?
No to posiedzę na dworcu.
Nie zamykam drzwi na klucz i załatwione. Nie będzie nam się pan męczył po żadnych dworcach.
A nie.
Skoro jest wolny tapczan, no kochany.
No nie, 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 trudno, ale ja się i tak nie położę za nic na świecie. Nie, nie.
Dobrze, to będziemy siedzieli.
Tak.
Będziemy siedzieli, jak pan taki uparty. No i No i co tam słychać, panie, w tych Furkowicach, co?
Tak. A no zwyczajnie jak to u nas, pomalutku, tak.
Tak, no tak, tak.
Może pan się jednak położy.
Tak, co, niech się pan położy, panie Zakrzewski. Bardzo pana prosimy, kochany.
Nie będę państwu robił kłopotu.
Ale
Już byście pewnie spali, gdyby nie ja, tak.
panie Zakrzewski, kochany.
No to ja sobie pójdę, tak. Pochodzę sobie, pochodzę.
Ale skąd? No my się bardzo późno kładziemy. My się bardzo późno kładziemy.
O, pani Irenka zasnęła na krzesełku. <laughs> Mój Boże, taki kłopot przeze mnie. No to ja już sobie pójdę, pochodzę to.
Ależ nie, nie, naprawdę. No, a co tam słychać, panie Zakrzewski?
Co? Jak to u nas, wie pan, tak pomalutku, pomalutku, tak. No to do widzenia państwu, to ja już sobie idę.
Co?
Co? A no nic, nic. Zdrzemnął się pan Zdziebko, tak.
Aha.
No to ja już sobie pójdę.
Och, mój Boże, no.
Pochodzę troszkę.
Jak pan tak koniecznie chce. Irenko, Irenko, Irenko.
Tak.
Pan Zakrzewski odchodzi.
Co się stało? A, dzień dobry, panie Zakrzewski, dzień
Haha.
Dzień dobry pani, tak, to ja już sobie idę, tak.
dobry panu.
Ja już naprawdę muszę iść, proszę pani, tak.
Prawda.
Przepraszam za kłopot.
Och, mój Boże, jakiż to kłopot.
Och, nie skąd, proszę pana, jaki kłopot, broń Boże.
Jezus Maria.
O, no to do widzenia, panie Zakrzewski. Niech pan pozdrowi żonę, dobrze?
A tak,
Właśnie.
O.
dziękuję pani bardzo, tak. Zaraz jej powiem.
Jak to zaraz?
No tak, bo ona tu czeka na mnie. Na dole.
Panie Zakrzewski.
No jakżeż można coś podobnego?
Panie Zakrzewski, jak można coś... No.
No, nie chcieliśmy przeszkadzać.
W dwóch wizytach pióra Joanny Wilińskiej i Jerzego Baranowskiego wystąpili jako gospodarze Ryszarda Hanin i Igor Śmiałowski, jako goście Wieńczysław Gliński, Wacek Golian, Lech Ordon, pan Zakrzewski oraz Danuta Wodyńska i Andrzej Szczepkowski. Realizacja akustyczna Stanisławy Grotowskiej.